A więc spuszczę z niej olej, zmienię, żeby po prostu na zimę już było wszystko gotowe. Paliwo jeszcze jest stare, ale paliwa pewno nie będę zmieniał. Tylko olej niech poleci. O, cały olej spuszczę. Przeczyszczę filtr. Gdzie jest? Tutaj jest filtr. Założę tę rurę i będzie ok. Już końcóweczka. Już wylatuje czarny jak smoła. No ale nic, przed sezonem trzeba zmienić. Drogi on nie kosztuje. Maszyna jest, to jest z tamtego roku i będzie jak nowa. Olej będę aplikował przez taką strzykawkę. Już to mam opatentowane, wiele razy tak robiłem. Kupuję zwykły olej, nie będę mówił firmy. Kupiony w Leroyu. O. I troszeczkę zostanie na dolewkę. Uszczelnione taśmą, nie wiem, do 300 czy do 800 stopni. W każdym razie wytrzymuje z 3-4 miesiące jakby. No w każdym razie już do wiosny będzie spokój. O. Jak będę używał ten agregat zimą. Zaraz go odpalę, żeby pierwsze prądy przeszły przez kable testowo, żeby już na zimę było ok.
Paliwko na zimę do agregatu, w razie czego jest. Zawsze zapas będę trzymał. Dwie butle gazowe też zawsze w zapasie. Także trzeba być przygotowanym. Tutaj to mam paliwo od silnika do pontonu, no ale też będzie można je pozużywać. Jeszcze muszę ropę zatankować do Webasto, które też mi będzie ogrzewało domek. A tutaj tak ta rura idzie. Zaraz podłączę i pokażę Wam, jak to w środku przełączam zasilanie. Szybko to idzie i sprawnie. Tu już w domku już go tak bardzo nie słychać, nie? I teraz zobaczcie. Wszystko chodzi teraz z paneli. Znaczy się tutaj z tego mojego banku energii. I teraz nastąpi przełączenie dokładnie tutaj na agregat. Na parę sekund po prostu może nawet się nie wyłączy prąd, nie? O! Sekunda i przełączone. Teraz mogę powyłączać tutaj przetwornicę i wszystko idzie teraz z agregatu. Także taki to system. Teraz z powrotem przejdę na zasilanie jeszcze z mojego banku energii, bo jeszcze mam tyle prądu. A dopiero będę się posiłkował agregatem pewną grudzień, może listopad. Ale o, widzicie? Teraz wyłączyłem. Nie ma prądu ani z agregatu, ani z paneli. To oświetlenie jest na 12 V tylko, nie? Przełączam na panele. O. I powróciło zasilanie.
Aux input mode.
Także tak działa ten system. Później jeszcze Wam pokażę ogrzewanie, które mam porobione. Wszędzie folia grzewcza. Tutaj na ścianach, pod panelami. Też wszystko idzie z agregatu, można powiedzieć. Wtedy tylko z agregatu grzeję, bo szkoda mi baterii mojego banku energii, żeby po prostu grzać z niego. Także tyle w dzisiejszym filmiku. Przygotowania są. Aha, tu jeszcze Wam pokażę, ci co nie wiedzą, to tutaj jest Webasto na zewnątrz. Rurą doprowadzone do środka, powietrze ciepło idzie. I tak to tutaj wszystko działa. Pozdrawiam Was i do następnego, hej. Aha, i ta rura tutaj Od spalin też oddaje bardzo ciepło. Tutaj w tym pomieszczeniu, w tej szopce można powiedzieć. Dlatego ją jeszcze jednego roku miałem tak bardziej powywijaną, więcej metrów. Po prostu tutaj na tej całej ścianie, dlatego tu jest blacha. Tak jak tutaj podczas pracy tego agregatu naprawdę było bardzo gorąco. Także tak ten system działa. Hej.